Serwer Discord. <clears throat> Y, Sorry za mój głos, jestem chory. Y, Na dołączenie na mój serwer Discord mamy tutaj nagrody. Y, Za zaproszenia, y, nagrody i tak dalej, i tak dalej. Obecnie trwa nawet konkurs na Hydra Gloves Case Hardened, co jest mocnym giveawayem. Mamy ekonomię, w której jak wejdziemy i napiszemy myślnik shop, to mamy rzeczy, bardzo fajne rzeczy, itemy w C S dwa <clears throat> i, i no, takie rzeczy. Y, I ogólnie tutaj macie skiny, macie też sklep, ogólnie jeśli nie chcecie tylko e, w sposób taki, jaki pokazałem, bo wam się nie chce robić free to play, to robicie pay to win i kupujecie taniej wszystko. E, Są też nagrody no, za level up, E, no ekonomia i ogólnie bardzo fajny serwer, polecam, przyjazny. E, I na trzydzieści osób będzie na kosę. Więc polecam wbić, zobaczyć. Jak się nie podoba, to wyjdziecie, tak.